Witamy wszystkich pięknie z krainy zwanej Rozkoszą. Pierwszy raz w ogóle odkąd tutaj przyjechaliśmy mamy słońce. Przynajmniej tyle, ile jest. Tam widać ten szczyt, od razu mi przypomniał Kościelec taki w śniegu we wrześniu. Czy tak, plany są takie jutro. Teraz regenerujemy siły, dzisiaj mundial. Niemcy, Brazylia, jutro cały dzień jesteśmy tutaj. Znowu mundial. Francja kontra Holandia. A pojutrze lecimy, jedziemy kolejką na pierwsze ataki szczytowe. Wyruszyłem na swoją pierwszą tutaj działalność górską. Celem jest ten tam z tyłu rejon tej góry, która jest teraz w słońcu. Tam jest Passo della Bocchetta na wysokości 2500 metrów, to jest przełęcz. No i stamtąd jest jakiś szczyt obok, ale nie jest on dostępny na trasie turystycznej, więc zobaczę, jak to wszystko wygląda tam na miejscu. Natomiast Passo della Bocchetta jak najbardziej w moim zasięgu. Zobaczymy, jak daleko mnie ścieżka poprowadzi w tych butach takich zwykłych do chodzenia. Ale tam jest szlak turystyczny, tak jak mówię, więc myślę, że nie będzie źle. Tam daleko teraz chyba się nie w aparacie nie jest to widoczne, natomiast jest przepiękny kolos biały już z pasma Monte Rosa. Jest zimno tak, jakbym wychodził w Tatry w środku zimy. Wychodził z samochodu tam na parkingu pod Tatrami na Słowacji. Tak jest zimno. A przecież jesteśmy na wysokości zaledwie około 1800 metrów, 1700 może, coś takiego. I jest środek lata.
To jest po prostu przepiękna wyprawa, moja prywatna, bo jestem tutaj sam, samiutki jak palec, a znajduję się w zupełnie dla mnie obcych górach, przeze mnie nieznanych. Czuję się niby jak w Tatrach Bielskich, ale wiem, że nie jestem u siebie. No przynajmniej tyle, że tu nie ma niedźwiedzi i wilków podobno w Alpach w ogóle. Tam wysoko, na tej skale tutaj, wysoko, wysoko jestem obserwowany przez jakieś zwierzę. To jest pewnie jakaś kozica albo coś w tym stylu, bo tam też biega jakaś kozica, co prawda nie ma rogów. Przynajmniej z daleka, może to młode jakieś. Widzę, że jestem obserwowany przez nie. Pewnie dookoła są jakieś też zwierzęta. Nieprzyzwyczajone do widoku ludzi, bo tutaj jest niby szlak, ale z tego co widzę, to jest środek sezonu przecież. Piękna pogoda, ale jestem samiutki. Tam jest ta przełęcz. Ta góra tutaj ma wysokość ponad 2600 metrów, więc ta przełęcz znajduje się na 2,5 tysiąca ponad. Więc ja jestem gdzieś mniej więcej na 2400 w tej chwili, 2350. Uff. Widok na całe Alpy. Jeśli się nie mylę, to tam daleko będzie w tle Mont Blanc. Widać. Nie wiem teraz, który to będzie szczyt. Powiem szczerze, że miałem po prostu kupę w majtach teraz, jak schodziłem tędy.
Tu się może tak na aparacie nie wydaje, ale spory, naprawdę spory kąt nachylenia w tych butach. Śliskich jak cholera. Co prawda mają podeszwę taką, no ale śliską, no to są buty do biegania. A bardziej na siłownię nawet. Także jest ok. Zszedłem najgorszy moment. Tam już później tu jest jeszcze troszeczkę stromizny takiej lekkiej, a potem już luzik. Oj, najadłem się trochę stresa teraz.